Prezentuję gołąbka o numerze cztery cztery osiem osiem. No taki fajny numer, także i szczególny gołąbek. Jest to córka Eliota. Najlepszego gołębia na świecie, najlepszego gołębia e, w Oradei na olimpiadzie, czyli dwa złote medale. Gołąb, który do tej pory jest niepobity. E, wnuki tego gołębia na gołębnikach moich kolegów sprawiają się rewelacyjnych, rewelacyjnie z tymi, co mam kontakt, bo trochę tych gołębi już jak gdyby e, zostało sprzedanych przynajmniej, nie wiem, no siedem, osiem, może i dziesięć przez te e, trzy lata. Także mam informację, że rewelacyjnie się sprawdzają i są zadowoleni koledzy, także, także naprawdę, naprawdę fajnie. No, samica nienagannej budowy. Jest to gołąbek z czwartego lęgu, także jeszcze ma trzy lota do zrzucenia. Jedwabiste upierzenie, no jak ojciec. I co, co Wam muszę powiedzieć? To jest ewenement. Eliot i rodzice Eliota nigdy nie wydały e, mieszanej płci młodych. Jeżeli były dwa w gnieździe, to albo były dwie samice, albo dwa samce. E, z większości, większość samic e, po rodzicach Eliota, bo wyobraźcie sobie, w zeszłym roku było dwanaście samic i dwa samce, ale to już z takiego jesiennego, jesiennego wychowu. Eliot pierwsze dwa dał samce, które są na, na gołębniku lotowym. Później są cztery samice. <laughs> Także no naprawdę, ale to jest bardzo dobra cecha, jeżeli w gnieździe są dwa gołębie o tej samej płci. A matką tego gołębia jest samica czterysta sześćdziesiąt osiem, córka rewelacyjnej lotniczki Syreny albo Wenus, bo to dwie siostry, które, które jak gdyby w jednym roku wylatały jedenaście pierwszych konkursów. Także ja i z Wenus, i z Syreny mam, mam gołębie, także tutaj już bez czytania rodowodu mówię na pamięć. Także geny w tym gołębiu są niesamowite, bo i dwanaście osiemnaście matka, która razem z siostrą z gniazda zdobywa w jednym roku jedenaście pierwszych konkursów. Eliot, który jest najlepszym gołębiem na świecie, który też zdobywa mnóstwo szpicowych konkursów. Także polecam, naprawdę rewelacyjny gołąb do hodowli. Zobaczcie, to jest po prostu... Tu nic się nie dzieje, to te gołębie leżą jak laleczki. Zero jakiejkolwiek nerwów, a naprawdę godny polecenia. Polecam.